Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się cyfrową transformacją małych i średnich przedsiębiorstw. A to jest mój podcast, w którym opowiadam o technologii, jej wpływie na biznes oraz kulturę organizacyjną firm. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę się dzieje, kiedy łączysz się z darmowym Wi-Fi w kawiarni? Podłączasz się do dostępnej, niezabezpieczonej sieci, chociaż twój telefon mógłby ci udostępnić gigabajty internetu w ramach abonamentu, ale klikasz połącz i dla ciebie to już koniec historii. A to tak naprawdę dopiero początek, bo nie mówię tu o tym, co widzisz na ekranie. Mówię o tym, co dzieje się za kulisami, tam, gdzie twoje dane przelatują przez sieć. Nawet o tym nie myślisz, prawda? Bo przecież co może się stać? To tylko kawiarnia, bywałeś tu nie raz. Lubisz ten przyjemny jazz w tle, filiżankę ulubionej kawy na stole i stałe miejsce przy oknie. Idealne warunki do pracy. A co powiesz na to, że w tym samym momencie ktoś inny również usiadł przy twoim stole? Nie widzisz go, nie słyszysz. A on dyskretnie towarzyszy ci od momentu połączenia się z kawiarnianym Wi-Fi. Bo nie wiem, czy wiesz, ale za każdym razem, gdy wpisujesz swoje hasło, wysyłasz maila albo logujesz się na konto bankowe, ten ktoś obserwuje. To nie jest zwykły facet w kawiarni. To cyberprzestępca, który właśnie przejął kontrolę nad twoją komunikacją bez twojej wiedzy i bez twojej zgody. A najgorsze jest to, że nawet nie zauważysz momentu ataku. Czy to był ten moment, kiedy wpisałeś hasło do banku? A może ten, kiedy wysłałeś ważny raport z danymi firmowymi? Dla niego to tylko kwestia kilku kliknięć. Wystarczy, że zdoła przejąć kontrolę nad tym, co płynie przez darmową sieć. dziewięćdziesiąt pięć procent firm na całym świecie doświadczyło prób cyberataków w ciągu ostatniego roku. Man in the middle. Według raportów Verizon ponad dwadzieścia procent incydentów związanych z naruszeniem danych wiąże się właśnie z tego rodzaju atakami. Dlaczego warto się tym zainteresować? Bo statystyki są nieubłagane. Z roku na rok rośnie liczba ataków, które stają się coraz bardziej zaawansowane. Według raportu Cybersecurity Ventures globalne koszty cyberprzestępczości mogą osiągnąć dziesięć biliona dolarów rocznie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zanim przejdziemy do szczegółów, warto zrozumieć, jak działają ataki Man in the Middle i dlaczego są one tak niebezpieczne. Dlatego w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jakie techniki są najczęściej stosowane oraz jak się przed nimi bronić, bo jak mówi stare polskie porzekadło, lepiej zapobiegać niż leczyć.
Jak zwykle zacznijmy od początku. Czym jest atak Man in the Middle? Załóżmy, że uczestniczysz w rozmowie telefonicznej, ale nie w takiej zwykłej, codziennej pogawędce, tylko takiej, od której zależą Twoje finanse, bezpieczeństwo, a może nawet przyszłość. Gdy komunikujesz się ze swoim bankiem, przesyłasz kluczowe dane w pracy albo logujesz się na platformę, gdzie przechowywane są Twoje najważniejsze pliki. A jeśli powiem Ci, że ktoś trzeci, niezauważony, właśnie dołączył do tej rozmowy, atak Man in the Middle to rodzaj cyberataku, w którym napastnik przechwytuje i potencjalnie modyfikuje komunikację między dwiema stronami, które sądzą, że komunikują się bezpośrednio ze sobą. To jakby ktoś nie tylko podsłuchiwał Twoją rozmowę telefoniczną, ale również zmieniał jej treść, zanim dotrze ona do drugiej osoby. W kontekście technicznym atakujący staje się pośrednikiem w wymianie danych, przechwytując hasła, numery kart kredytowych, dane osobowe, cokolwiek, co przepływa przez sieć. Co więcej, może modyfikować te dane, co będzie prowadzić do katastrofalnych skutków, jak przekierowanie przelewów bankowych czy manipulowanie wrażliwymi informacjami. Technicznie rzecz biorąc, Man in the Middle polega na wykorzystaniu luk w zabezpieczeniach sieci, które umożliwiają napastnikowi przejęcie kontroli nad przepływem danych. Może to być wykonane za pomocą fałszywego punktu dostępu Wi-Fi, ataków na protokoły S S L T L S, które są fundamentem bezpieczeństwa internetowego, czy manipulacji na poziomie D N S, które przekierowują użytkownika na fałszywe strony internetowe. Dlaczego te ataki są obecnie tak niebezpieczne? Bo napastnik działa jak cień. Jest obecny, ale niewidzialny dla ofiary. Zamiast spektakularnych ataków z dużą widocznością, Man in the Middle polega na subtelnej infiltracji, która umożliwia długotrwałe monitorowanie i wykradanie danych. Znaczenie tych ataków potęguje fakt, że często są one pierwszym krokiem do znacznie większych operacji cyberprzestępczych. Przejęcie sesji użytkownika w banku online może prowadzić do pełnego dostępu do jego konta, co z kolei może skutkować kradzieżą tożsamości, defraudacją środków, a nawet długoterminowymi konsekwencjami, takimi jak szantaż lub dalsze ataki na inne konta użytkownika. Skąd się wzięły i jak zaczęła się historia tego rodzaju ataków? O dziwo, ataki Man in the Middle są jednym z tych rodzajów cyberprzestępstw, które mają dość długą historię. Zaczęło się, zanim jeszcze pojawił się sam termin cyberbezpieczeństwo. Pierwsze wzmianki o atakach, które dziś nazywamy Man in the Middle, pojawiły się w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Wówczas, kiedy komputery zaczynały być łączone w sieci, pojawiło się zagrożenie przechwytywania i manipulacji danymi podczas ich przesyłania. Pierwsi cyberprzestępcy zaczęli eksperymentować z metodami przechwytywania sygnałów, a następnie zmieniania ich treści, zanim dotarły do odbiorcy. Jednym z najbardziej znanych przypadków wczesnych ataków, który przeszedł do historii, był atak na system telekomunikacyjny znany jako Hacker, przeprowadzony przez jednego z najbardziej znanych hakerów tamtych czasów, Kevina Mitnicka. W dziewięćdziesiątym ósmym roku Mitnick, który wówczas stał się już legendą w świecie cyberprzestępczości, użył technik Man in the Middle do przechwycenia połączeń telefonicznych i manipulowania nimi. Korzystając z luk w systemie telefonicznym, był w stanie podsłuchiwać rozmowy, zmieniać je, a nawet przekierowywać połączenia do innych numerów. Jego działania wywołały ogromne poruszenie i zwróciły uwagę na konieczność zabezpieczenia komunikacji cyfrowej i telefonicznej. Ale to był dopiero początek. Z czasem techniki ewoluowały i zaczęły być wykorzystywane w coraz bardziej zaawansowany sposób. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, wraz z rozwojem internetu i wzrostem liczby użytkowników, cyberprzestępcy zaczęli wykorzystywać ataki Man in the Middle do przechwytywania danych przesyłanych przez sieci komputerowe. Wraz z pojawieniem się bankowości online i e-commerce, ataki stały się wyjątkowo lukratywne dla przestępców, którzy mogli w ten sposób zdobywać dane finansowe i inne wrażliwe informacje. Jednym z kluczowych momentów w historii Man in the Middle była publikacja artykułu w dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Bruce'a Schneiera, znanego kryptografa i eksperta do spraw bezpieczeństwa komputerowego, który w swojej książce po raz pierwszy dokładnie opisał mechanizmy stojące za tego typu atakami oraz metody ich wykrywania i zapobiegania im. Publikacja ta stała się kamieniem milowym w rozwoju cyberbezpieczeństwa, ponieważ po raz pierwszy szeroka społeczność technologiczna zdała sobie sprawę z powagi zagrożeń związanych z Man in the Middle. Od tego momentu ataki zaczęły zyskiwać na popularności. Wraz z rozwojem nowych technologii, jak bezprzewodowe sieci Wi-Fi, pojawiły się nowe sposoby ich realizacji, na przykład fałszywe punkty dostępowe, które do dziś są jednym z najczęstszych sposobów przeprowadzania ataków Man in the Middle. Aby w pełni zrozumieć, jak działa ten atak, warto rozłożyć go na poszczególne etapy. Etap przechwytywania i etap podszywania się. Pierwszym krokiem w ataku Man in the Middle jest przechwycenie komunikacji pomiędzy dwiema stronami. Napastnik musi znaleźć sposób, aby wślizgnąć się pomiędzy dwie komunikujące się ze sobą strony. To może być użytkownik łączący się z serwerem bankowym, klient logujący się na stronę e-commerce lub pracownik firmy wymieniający e-maile z kontrahentem. Jednym z najczęściej stosowanych sposobów przechwytywania komunikacji jest stworzenie fałszywego punktu dostępowego Wi-Fi, zwanego również Evil Twin. Napastnik tworzy sieć Wi-Fi o nazwie identycznej lub bardzo podobnej do tej, którą ofiara zamierza użyć.
Gdy użytkownik nieświadomie łączy się z tą fałszywą siecią, cała jego komunikacja przechodzi przez urządzenie napastnika. Kolejną techniką przechwytywania jest manipulacja tablicą A R P w sieci lokalnej. A R P odpowiada za tłumaczenie adresów I P na adresy M A C, które są unikalnymi identyfikatorami urządzeń w sieci. Napastnik wysyła fałszywe wiadomości A R P, zmieniając tabelę w taki sposób, aby przekierować ruch sieciowy do swojego urządzenia. Ofiara myśli, że komunikuje się bezpośrednio z właściwym serwerem, ale w rzeczywistości dane najpierw przechodzą przez urządzenie napastnika. Z kolei w ataku D N S spoofing napastnik fałszuje odpowiedzi serwera D N S, przekierowując użytkownika na fałszywą stronę internetową. Gdy użytkownik wpisuje adres strony, na przykład swojego banku, zamiast trafić na oryginalny serwer, zostaje przekierowany na stronę kontrolowaną przez napastnika, która wygląda identycznie jak prawdziwa. Tym sposobem napastnik może przechwycić dane logowania, numery kart kredytowych i inne wrażliwe informacje. Następnym krokiem jest podszycie się pod jedną z komunikujących się stron. To moment, w którym napastnik nie tylko słucha, ale zaczyna aktywnie manipulować wymienianymi danymi. Kiedy napastnik przejmuje kontrolę nad przepływem danych, może zmieniać ich zawartość w czasie rzeczywistym. Wyobraź sobie, że przesyłasz przelew bankowy na konto kontrahenta. Napastnik może zmienić numer konta, na które wysyłane są pieniądze, nie dając ci żadnego sygnału, że coś jest nie tak. Napastnik może przejąć kontrolę nad sesją użytkownika, przechwytując tokeny autoryzacyjne używane podczas logowania. Dzięki temu może podszyć się pod użytkownika i wykonywać operacje, jakby był nim samym. Po zalogowaniu się do banku, napastnik może przejąć sesję i wykonać operacje finansowe bez wiedzy ofiary. S S L stripping to technika, w której napastnik obniża poziom szyfrowania komunikacji między użytkownikiem a serwerem. Zamiast połączenia szyfrowanego H T T P S, które zapewnia poufność danych, użytkownik łączy się przez zwykły, nieszyfrowany protokół H T T P. W takim przypadku napastnik może łatwo przechwycić i odczytać wszystkie przesyłane dane, w tym hasła, numery kart kredytowych i inne poufne informacje. Atak Man in the Middle jest jak niewidzialny haker siedzący pomiędzy tobą a twoim rozmówcą, podsłuchujący każdą wymianę informacji i w razie potrzeby zmieniający jej treść. Jego skuteczność wynika z subtelności. Ofiara często nie ma pojęcia, że jest podsłuchiwana, ani że jej dane są manipulowane. Teraz wyobraź sobie dwie sytuacje. W pierwszej ktoś siedzi w kącie kawiarni cicho i spokojnie popijając kawę, a jego jedynym zajęciem jest obserwowanie ludzi, słuchanie ich rozmów, wyłapywanie każdego słowa. Niby nie robi nic złego, prawda? Po prostu słucha, chłonie każde zdanie, które wypowiadasz, nie wtrącając się i niczego nie zmieniając. To właśnie esencja ataku Passive Man in the Middle. Przestępca, który z precyzją zegarmistrza przechwytuje wszystko, co mówisz, piszesz, przesyłasz, ale nie zostawia śladów swojej obecności. Passive Man in the Middle to atak, który przypomina tego niewidzialnego gościa w naszej przytoczonej wcześniej kawiarni.
Ty logujesz się na konto bankowe, wpisujesz hasło, sprawdzasz saldo, wszystko wydaje się w porządku. Ale gdzieś tam, w cyfrowej przestrzeni, ktoś dokładnie to wszystko obserwuje, rejestruje Twoje dane logowania, a nawet zapisuje Twoje numery kart kredytowych. Niczego nie zmienia, nie zdradza swojej obecności. Po prostu bierze to, czego potrzebuje. I ty, niczego nieświadomy, dalej żyjesz w przekonaniu, że Twoje dane są bezpieczne. A przecież już dawno przestały takie być. A teraz wyobraź sobie coś zupełnie innego. Ten sam człowiek w kawiarni tym razem już nie tylko słucha, teraz zaczyna działać. Przysuwa się bliżej, nachyla się nad Twoim ramieniem i kiedy wpisujesz numer konta do przelewu, delikatnie zmienia jedną cyfrę. Albo może gdy wysyłasz wiadomość do kogoś bliskiego, dodaje kilka słów, które nigdy nie powinny się tam znaleźć. To jest Active Man in the Middle, czyli atak, w którym przestępca nie tylko obserwuje, ale aktywnie manipuluje Twoją komunikacją, zmieniając jej treść, zanim dotrze do odbiorcy. To już nie tylko obserwowanie zza kulis. Tutaj napastnik ma pełną kontrolę nad tym, co trafia do drugiej strony. Myślisz, że wysyłasz pieniądze do przyjaciela, ale one trafiają do kogoś zupełnie innego. Albo wysyłasz wiadomość pełną ciepłych słów, ale twoje słowa zostają przeinaczone, wywołując konflikt, którego nigdy nie planowałeś. W jednym i drugim przypadku masz do czynienia z niewidzialnym przeciwnikiem, który z premedytacją atakuje twoją prywatność. Oba rodzaje ataków są przerażające, bo oba sprawiają, że tracisz kontrolę nad tym, co wydawało się tak dobrze zabezpieczone. Więc zanim ponownie połączysz się z tą darmową siecią Wi-Fi w kawiarni, zastanów się nad tym, kto jeszcze siedzi z tobą przy stole. Kiedy nieproszeni goście siadają przy stole, świat, który wydawał się bezpieczny, szybko zmienia się w pole minowe. Ataki Man in the Middle mają realne, często bolesne konsekwencje, które mogą uderzyć w różne aspekty Twojego życia, od finansów po prywatność, a nawet reputację. Jedną z pierwszych i najbardziej dotkliwych konsekwencji ataku jest utrata pieniędzy. To zaboli każdego. Napastnik przejął Twoje dane logowania i przechwycił transakcję, zmieniając numer konta, na które miały trafić Twoje pieniądze. Gdy później sprawdzasz stan konta, odkrywasz, że środki przepadły, a Ty nie masz pojęcia, gdzie trafiły. Co gorsza, ten scenariusz może się powtórzyć. Napastnik, raz mając dostęp do Twoich danych, może systematycznie drenować Twoje konto, a Ty możesz nie zauważyć tego od razu. A co z prywatnością? Przecież to coś, co większość z nas uważa za oczywiste. Wymieniasz wiadomości z bliskimi, dzielisz się osobistymi myślami, planujesz swoje życie, wierząc, że nikt poza tobą i twoim rozmówcą nie ma do tego dostępu. Jednak atak Man in the Middle może wszystko zmienić.
Napastnik czyta Twoje wiadomości, zna Twoje plany, wie, kiedy opuszczasz dom na długi czas albo kiedy planujesz wpłacić pieniądze do banku za ten sprzedany ostatnio samochód. Czasem skutki ataku wychodzą poza sferę prywatną i finansową, uderzając prosto w Twoją reputację. Wyobraź sobie, że ktoś przechwytuje Twoje e-maile służbowe i zmienia ich treść, wysyłając do Twoich współpracowników czy klientów wiadomości, których nigdy nie napisałeś. Może to być coś niewinnego, ale równie dobrze może to być coś, co zaszkodzi reputacji zawodowej, niszcząc lata budowania zaufania i profesjonalizmu. Skutki ataku Man in the Middle nie zawsze ujawniają się od razu. Czasami napastnik czeka, zbiera informacje, by później uderzyć tam, gdzie najbardziej boli. Może to dotyczyć spraw osobistych, zawodowych, finansowych. Wszystko zależy od tego, jakie informacje napastnik przechwycił i jak zamierza je wykorzystać. A może nawet nie chodzi o pieniądze, może chce czegoś więcej. Może chce cię kontrolować, zmusić do podjęcia decyzji, na które nigdy byś się nie zgodził. Ostatnią, ale jedną z najważniejszych konsekwencji, które teraz przychodzą mi do głowy, jest wpływ ataku na twoje zdrowie psychiczne. Każdy dźwięk powiadomienia, każde nowe logowanie wywołuje lęk. Nawet jeśli zabezpieczyłeś swoje systemy, trudno pozbyć się poczucia, że coś może być nie tak. W skrajnych przypadkach może to prowadzić do zaburzeń lękowych, paranoi, a nawet depresji. To nie tylko strach o twoje finanse czy prywatność. To strach o własne życie, które nagle przestaje być bezpieczne. Przestaje być twoje. Stojąc przed wyzwaniami, jakie niesie ze sobą buszowanie w internecie, musimy zdać sobie sprawę, że nasze dane, nasza prywatność są ciągle na celowniku. Zamiast wpadać w panikę, możemy zbudować solidną tarczę ochronną. Każdego dnia, kiedy korzystasz z internetu, upewnij się, że połączenie z serwerem jest szyfrowane. To H T T P S na początku adresu strony internetowej to nie tylko techniczny wymóg, to zabezpieczenie, które uniemożliwia przechwycenie Twoich danych przez kogoś, kto chce je wykorzystać. Warto również zainwestować w V P N. Narzędzie, które zaszyfruje cały Twój ruch internetowy, chroniąc go przed wścibskimi oczami, zwłaszcza gdy korzystasz z publicznych sieci Wi-Fi. Pomyśl o tym jak o bezpiecznym tunelu, przez który płyną Twoje dane, niemożliwe do podsłuchania. Zwracaj uwagę na certyfikaty S S L, szczególnie na stronach, na których przekazujesz swoje dane osobowe lub finansowe. Zielona kłódka w pasku adresu to znak, że połączenie jest bezpieczne. No i nie zapominaj o regularnych aktualizacjach swojego oprogramowania. Wydaje się to mało istotne, ale każda aktualizacja to kolejne wzmocnienie, które zapobiega wykorzystaniu nowych luk przez cyberprzestępców. Jednak nie samą technologią człowiek się broni. Ochrona to również kwestia bycia na bieżąco z potencjalnymi zagrożeniami i metodami ochrony. Regularne monitorowanie aktywności sieciowej pomoże w wykryciu prób ataków, zanim jeszcze dojdą do skutku.
Jednym słowem, mamy dwie opcje: czekać na problemy albo działać prewencyjnie. W moim odczuciu wybór jest prosty. Każdy z nas ma narzędzia, by chronić siebie i swoje dane. Trzeba tylko po nie sięgnąć. To już koniec dzisiejszego odcinka. Ataki Man-in-the-Middle są trochę jak potwory spod łóżka. I choć technologia daje nam niesamowite możliwości, to jednocześnie otwiera drzwi do miejsc, gdzie nie zawsze wszystko jest takie, jakim się wydaje. I teraz nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy wpadali w paranoję i przestali korzystać z internetu, ale warto mieć z tyłu głowy, że w tej pięknej, cyfrowej przestrzeni, gdzie możemy robić zakupy, pracować, czytać książki i rozmawiać z przyjaciółmi, czają się też ci, którzy chcą nam napsuć krwi. Więc co robimy? Nie odpuszczamy. Dbamy o nasze cyfrowe podwórko, uczymy się nowych rzeczy, aktualizujemy zabezpieczenia i, co najważniejsze, nie dajemy się wciągnąć w sidła tych, którzy chcą nas złapać. A kiedy następnym razem usiądziesz z kawą w ulubionej kawiarni i sięgniesz po telefon, pamiętaj, to ty masz kontrolę. I niech tak zostanie. To nie chodzi o strach, ale o bycie mądrym. Bo w końcu to my decydujemy, kto zasiądzie przy naszym stole, zarówno tym w realnym świecie, jak i w tym cyfrowym. A więc śmiało, klikaj dalej, ale rób to świadomie. Dziękuję za wysłuchanie całości. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach pod postami w social mediach, subskrypcji kanału i oceniania odcinka. A teraz życzę Wam bezpiecznego, długiego weekendu i słyszymy się ponownie za dwa tygodnie w środę. Cześć!
ENGAVE. Play Tech Together.